Czy kiedykolwiek poczuliście dziwną zmianę w swoim ciele i zastanawialiście się, czy to nie jest ciche ostrzeżenie? Wraz z wiekiem naturalne jest, że drobne zmiany uznajemy za część procesu starzenia. A co byście powiedzieli, gdybym wam oznajmił, że te dziwne zmiany w waszym ciele to nie tylko oznaki starzenia, ale wyraźne ostrzeżenia, że może się u was rozwinąć choroba Parkinsona? W tym filmie ujawnimy pięć konkretnych objawów, które wyraźnie wskazują, że po osiemdziesiątym roku życia może się u was rozwinąć choroba Parkinsona. Chociaż może to brzmieć niepokojąco, świadomość, na co zwracać uwagę, może być kluczem do wczesnego wykrycia i zapobiegania chorobie. Każdy z tych objawów został uznany przez lekarzy i neurologów za możliwy wczesny wskaźnik choroby Parkinsona. Czasami pojawiają się one na lata, a nawet dziesięciolecia przed postawieniem diagnozy. Od sposobu, w jaki poruszasz rękami, po sposób, w jaki mówisz lub czujesz, te zmiany są cichym sygnałem twojego ciała, które domaga się uwagi. Zostańcie z nami do końca, ponieważ to, czego się dziś dowiecie, może nie tylko rzucić światło na wasz własny stan zdrowia, ale także pomóc wam rozpoznać objawy u kogoś, kogo kochacie. Zdobędziecie prawdziwą wiedzę, nowe poczucie kontroli, a być może także nowe spojrzenie na to, co wasze ciało przez cały czas próbuje wam przekazać. Zaczynajmy. Pierwszy objaw: utrata węchu. Jednym z najczęstszych i najbardziej zaskakujących objawów, że twoje ciało może przygotowywać się na chorobę Parkinsona, jest nagła lub stopniowa utrata węchu. Nie mówimy tutaj o przeziębieniu ani alergii. Chodzi o sytuację, gdy znane zapachy, takie jak poranna kawa, róże w ogrodzie czy nawet twoje ulubione perfumy, zaczynają bez żadnego wyjaśnienia słabnąć. Możliwe, że od razu tego nie zauważysz. Wielu starszych ludzi przypisuje to normalnemu starzeniu się lub po prostu zakłada, że ich nos nie jest już taki jak dawniej. Prawda jest jednak taka, że ta konkretna zmiana zmysłowa może być ważniejsza niż myślisz. Neurologowie odkryli, że obniżona zdolność węchowa może być jedną z pierwszych zmian w mózgu, które pojawiają się jeszcze przed jakimikolwiek fizycznymi objawami choroby Parkinsona. Powodem jest to, że choroba Parkinsona nie wpływa tylko na ruch. Zaczyna się od atakowania obszarów głęboko w mózgu, które odpowiadają za przetwarzanie bodźców zmysłowych, zwłaszcza opuszki węchowej, która kontroluje twoją zdolność do odczuwania i rozpoznawania zapachów. To uszkodzenie może rozpocząć się na lata, a nawet dziesiątki lat przed pojawieniem się drżenia lub sztywności. A teraz nadchodzi ciekawa rzecz. Wielu seniorów, u których później rozwinęła się choroba Parkinsona, często wspomina, że przestali wyraźnie czuć zapachy na długo przed tym, zanim pojawiły się jakiekolwiek inne dolegliwości. Mogą sobie przypomnieć, że jedzenie zaczęło im smakować mdło, albo że nie czuli zapachu kwiatów tak jak wcześniej. W tamtym czasie nie przywiązywali do tego większej wagi, ale z perspektywy czasu był to jeden z pierwszych sygnałów ostrzegawczych ich organizmu. Weźmy przykład. Robert, siedemdziesięcioczteroletni emeryt z Oahu, zaczął zauważać, że nie czuje zapachu jedzenia, które gotuje jego żona tak jak wcześniej.
Przypisywał to starzeniu się albo może lekkim stanom zapalnym zatok, ale z czasem ten stan się pogarszał. Kilka lat później, kiedy w końcu zdiagnozowano u niego chorobę Parkinsona, utrata węchu nabrała dla niego sensu. Patrząc wstecz, to był pierwszy klocek domina, który upadł. Ten objaw jest szczególnie podstępny, ponieważ nie wydaje się pilny. Nie towarzyszy mu ból ani wyraźna dysfunkcja, to po prostu cicha, stopniowa zmiana, którą łatwo przeoczyć. Właśnie dlatego jest jednak tak ważny. Choroba Parkinsona to powoli postępujące schorzenie, które często objawia się subtelnymi sygnałami ostrzegawczymi na długo przed tym, zanim zacznie zakłócać nasze codzienne życie. Im wcześniej rozpoznamy te wczesne objawy, tym większą mamy szansę przygotować się na chorobę, dostosować się do niej, a być może nawet spowolnić jej przebieg. Jeśli więc ostatnio zauważyliście, że jedzenie wam nie smakuje, nie czujecie zapachu kwiatów ani codziennych woni, zwłaszcza jeśli ta zmiana nastąpiła bez przeziębienia lub alergii, zwróćcie na to uwagę. To nie musi koniecznie oznaczać, że masz chorobę Parkinsona, ale może to wskazywać, że twój układ nerwowy zmienia się w sposób, który warto zbadać. Rozpoznanie tych subtelnych objawów nie tylko chroni twoją przyszłość, ale także pozwala ci działać proaktywnie już teraz. A dla wielu seniorów właśnie ta świadomość może stanowić zasadniczą różnicę. Drugi objaw – uporczywe zaparcia. Kolejnym często pomijanym sygnałem, że twoje ciało może przygotowywać się na chorobę Parkinsona, są przewlekłe zaparcia. Sporadyczne zaparcia zdarzają się większości ludzi, ale jeśli stają się one regularnym problemem mimo zrównoważonej diety, odpowiedniej ilości płynów i ruchu, warto zwrócić na nie większą uwagę. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że choroba Parkinsona nie zaczyna się od rąk czy nóg. W wielu przypadkach zaczyna się w jelitach. Lekarze i neurolodzy uważają dziś, że najwcześniejsze stadia choroby Parkinsona mogą zaczynać się w przewodzie pokarmowym. Dzieje się tak dlatego, że te same komórki nerwowe, które wpływają na ruch w mózgu, pomagają również kontrolować układ trawienny. Kiedy te nerwy zaczynają zwalniać lub przestają prawidłowo funkcjonować, może to zakłócić pracę mięśni w jelitach. To prowadzi do wolniejszego przesuwania się pokarmu i odpadów, co powoduje przewlekłe zaparcia, które nie reagują na zwykłe leki. Ale na tym zmiany się nie kończą. Jelita są czasem nazywane drugim mózgiem i to nie bez powodu. Są pełne zakończeń nerwowych, które komunikują się z mózgiem za pośrednictwem nerwu błędnego. Kiedy ten szlak zostaje zakłócony w wyniku wczesnego stadium choroby Parkinsona, może to prowadzić do całej gamy objawów ze strony układu pokarmowego. Zaparcia są często pierwszym i najbardziej widocznym z tych objawów. Podam przykład. Harold, siedemdziesięcioośmioletni weteran z Arizony, zaczął zauważać, że coraz częściej potrzebuje środków przeczyszczających. Na początku przypisywał to odwodnieniu lub brakowi ruchu, ale nawet po zmianie stylu życia nic się nie poprawiło.
Kilka lat później, gdy zaczęły mu się trząść ręce i miał problemy z równowagą, lekarz potwierdził u niego diagnozę choroby Parkinsona. Patrząc wstecz, Harold przypomniał sobie, że objawy ze strony układu trawiennego były pierwszym sygnałem, że coś jest nie w porządku. Ważne jest to, że ludzie mają tendencję do cierpienia w milczeniu. Problemy trawienne, zwłaszcza zaparcia, nie zawsze są łatwe do omówienia, ale ignorowanie problemu go nie rozwiąże. To jedynie opóźnia możliwość wykrycia znacznie poważniejszego problemu na wczesnym etapie. Im bardziej otwarcie rozmawiamy o tych zmianach, tym lepiej rozumiemy, co nasze ciało próbuje nam przekazać. Połączenie między umysłem a jelitami jest rzeczywiste, a gdy twoje jelita z niewyjaśnionych przyczyn zwalniają, może to być cichym sygnałem ostrzegawczym, że twój układ nerwowy jest w stresie. Nawet jeśli nie odczuwałeś drżenia, sztywności ani spowolnienia ruchów, twój układ trawienny może już wysyłać sygnały ostrzegawcze. Jeśli więc cierpisz na częste zaparcia, zwłaszcza jeśli się nasilają lub nie ustępują mimo prostych zmian stylu życia, potraktuj to jako powód do dokładniejszego zbadania sprawy. To nie dotyczy tylko trawienia. Chodzi o ogólne zdrowie twojego układu nerwowego. Jeśli wciąż oglądasz to wideo i uważasz te informacje za przydatne, napisz mi w komentarzu, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś, polecam to zrobić i włączyć dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnych filmów. Każde wsparcie pomaga nam tworzyć wartościowe treści, które informują i inspirują. Przejdźmy więc dalej. Trzy zmiany w charakterze pisma. Jednym z subtelnych, ale znaczących objawów, że w twoim ciele może rozwijać się choroba Parkinsona, jest zauważalna zmiana charakteru pisma. Charakter pisma to nie jest coś, nad czym większość z nas się zastanawia. To automatyczna, osobista czynność, którą wykonujemy w ten sam sposób przez dziesiątki lat. Jeśli jednak zauważysz, że twoje pismo nagle się zmniejszyło, stało się bardziej zbite lub trudniejsze do kontrolowania, może to oznaczać coś więcej niż tylko sztywne palce czy starzejące się stawy. Może to być sygnał neurologiczny, że twoje zdolności motoryczne są zaburzone. Ten stan, często nazywany mikrografią, jest jednym z pierwszych objawów ruchowych, których lekarze szukają podczas badania pacjenta pod kątem choroby Parkinsona. Mikrografia odnosi się do stopniowego zmniejszania się lub zagęszczania pisma odręcznego, zwłaszcza podczas pisania na całej stronie. Może się zdarzyć, że zaczniesz pisać normalnie, ale z czasem zauważysz, że twoje litery stają się mniejsze, bardziej ściśnięte lub trudniejsze do odczytania. To może być frustrujące i mylące, ponieważ nie zmieniłeś ani długopisu, ani pozycji ciała, ani wysiłku, a mimo to coś w ruchu twojej ręki się zmieniło. Prawdziwa przyczyna leży głębiej niż twoje nadgarstki czy palce.
Choroba Parkinsona wpływa na tę część mózgu, która koordynuje płynne i kontrolowane ruchy mięśni. Kiedy te sygnały mózgowe zwalniają lub ulegają pogorszeniu, zadania wymagające precyzji, takie jak pisanie odręczne, mogą zacząć się zmieniać. Często dzieje się to jeszcze zanim pojawią się bardziej oczywiste objawy, takie jak drżenie czy sztywność mięśni. Dlatego właśnie uważa się to za tak wymowny, wczesny objaw. Przyjrzyjmy się przykładzie. James, osiemdziesięciojednoletni emeryt z Illinois, który pracował jako księgowy, zawsze był dumny ze swojego starannego pisma. Pewnego dnia jednak zauważył, że jego podpis na kartce urodzinowej wygląda na mniejszy niż zwykle. W ciągu kolejnych miesięcy coraz trudniej było mu wypełniać formularze lub pisać listę zakupów. Litery zaczęły mu się zlewać i musiał się koncentrować znacznie bardziej niż wcześniej. W końcu lekarz powiedział mu, że ta zmiana prawdopodobnie wiąże się z chorobą Parkinsona i to na kilka lat przed pojawieniem się pierwszych objawów drżenia. Ważne jest, aby pamiętać, że nie każda zmiana charakteru pisma jest powodem do niepokoju. Artretyzm, zmiany wzroku, a nawet inny sposób trzymania długopisu mogą wpływać na sposób pisania. Jeśli jednak zmiana wydaje się nienaturalna, jest trwała i coraz trudniejsza do kontrolowania, zwłaszcza jeśli pojawia się bez bólu, warto rozważyć jej dokładniejsze zbadanie. Objawy są szczególnie wyraźne, ponieważ często pojawiają się w spokojnych momentach podczas pisania notatki, podpisywania czeku czy sporządzania listy. Nie są to żadne znaczące wydarzenia, ale ujawniają coś ważnego, jak dobrze komunikują się ze sobą mózg i mięśnie. Kiedy ten proces zaczyna się zmieniać, to sposób, w jaki twoje ciało daje ci znać, coś się zmienia. Jeśli zauważyłeś zmianę w swoim charakterze pisma, zwłaszcza jeśli stopniowo się zmniejsza, staje się mniej czytelny lub trudniejszy do odczytania, warto o tym wspomnieć swojemu lekarzowi. Chociaż może się to wydawać drobnostką, może to być część szerszego wzorca, który twój układ nerwowy próbuje ci pokazać. A jeśli chodzi o chorobę Parkinsona, wczesne rozpoznanie pierwszych objawów może mieć ogromny wpływ na to, jak przygotowany i wspierany będziesz się czuć. Nie chodzi o to, by wyciągać pochopne wnioski. Chodzi o to, aby uważnie wsłuchiwać się w to, co twoje ciało ci przekazuje, zanim sygnał się nasili. Czwarty objaw to ograniczone machanie rękami podczas chodzenia. Jednym z najbardziej widocznych fizycznych objawów, że choroba Parkinsona może się u ciebie cicho rozwijać, jest ograniczone machanie rękami podczas chodzenia. Może to brzmieć jak drobny szczegół, którego większość ludzi nawet nie zauważa, ale dla lekarzy zajmujących się zaburzeniami ruchu jest to często jeden z pierwszych zewnętrznych objawów zmian neurologicznych. Jeśli ty lub ktoś z twoich bliskich zacznie chodzić z jedną ręką mniej aktywną niż drugą lub prawie wcale, może to być sygnał, na który warto zwrócić uwagę.
To jest skoordynowany ruch. Może się to wydawać automatyczne, ale twój mózg i ciało nieustannie współpracują, aby twoje kroki były zrównoważone i naturalne. Gdy jedna ręka nagle przestaje machać tak jak wcześniej, często oznacza to, że część układu ruchowego zaczyna sztywnieć. Ta sztywność lub sztywnienie może być bezpośrednim skutkiem początkowej fazy choroby Parkinsona, która wpływa na mięśnie i nerwy po jednej stronie ciała. W wielu przypadkach to ograniczone machanie nie jest bolesne. Możliwe, że nawet nie jesteś tego w pełni świadomy. Żona lub przyjaciel mogą to zauważyć wcześniej, niż sam to poczujesz. Mogą powiedzieć: hej, wszystko w porządku? Zauważyłem, że kiedy chodzisz, nie poruszasz prawą ręką. A ta prosta uwaga może być pierwszym krokiem do rozpoznania, że dzieje się coś poważniejszego. Podam przykład. Barbara, siedemdziesięciosześcioletnia babcia z Oregonu, zawsze lubiła spacerować po okolicy. Pewnego dnia jej córka zauważyła coś dziwnego. Lewa ręka Barbary pozostawała sztywna wzdłuż ciała, podczas gdy prawa się poruszała. Barbara oczywiście sama tego nie zauważyła, ale gdy ktoś jej to powiedział, zaczęła czuć, że jej lewa strona jest trochę wolniejsza, trochę sztywniejsza. W ciągu roku zdiagnozowano u niej początkowe stadium choroby Parkinsona. Kiedy patrzę wstecz, to właśnie to sztywne machanie ręką było pierwszym prawdziwym sygnałem. Taka zmiana w ruchu nie pojawia się z dnia na dzień. Wkrada się stopniowo, dlatego często ją przeoczamy. Może zaczynasz chodzić trochę wolniej, może wydaje ci się, że twój chód nie jest już tak płynny. Z czasem do zmniejszonej ruchomości ramienia mogą dołączyć inne objawy, takie jak lekkie powłóczenie nogą lub uczucie, że twój krok jest krótszy. Ale wszystko zaczyna się od tej jednej ręki, która nie nadąża za resztą ciała. Z neurologicznego punktu widzenia dzieje się tak dlatego, że choroba Parkinsona wpływa na produkcję dopaminy w mózgu, a dopamina to substancja, która umożliwia płynny i skoordynowany ruch mięśni. Bez wystarczającej ilości dopaminy niektóre mięśnie sztywnieją, nawet jeśli nie jesteś świadomy tego napięcia. Mięśnie w ramionach i barkach są dotknięte w takim samym stopniu jak mięśnie nóg, a ponieważ chodzenie angażuje obie partie, objawy często pojawiają się najpierw podczas chodzenia. Ten objaw jest szczególnie ważny, ponieważ jest widoczny nie tylko dla lekarza, ale także dla ciebie i twoich bliskich. Do jego wykrycia nie potrzebujesz żadnych specjalnych testów ani sprzętu. Wystarczy tylko być świadomym i gotowym zauważać drobne zmiany w swoich codziennych ruchach. Twoje ciało wie, jak poruszało się wcześniej i gdy coś się zmienia, warto to zauważyć. Jeśli więc zauważyłeś, że chodzisz z jedną ręką sztywno przy ciele, albo ktoś ci na to zwrócił uwagę, nie ignoruj tego. Może się to wydawać drobiazgiem, ale może to być pierwszy zewnętrzny objaw wewnętrznej zmiany w twoim układzie nerwowym. Im wcześniej wychwycisz te zmiany, tym lepiej będziesz przygotowany na to, co może nadejść. Jeśli wciąż oglądasz ten film i uważasz te informacje za przydatne, napisz w komentarzu cyfrę cztery, żebym wiedział, że tu jesteś.
A jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś, polecam to zrobić i włączyć dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnych filmów. Wszelkie wsparcie pomaga nam tworzyć wysokiej jakości treści, które informują i inspirują. Przejdźmy teraz dalej. Piąty objaw to niewyraźna lub zamazana mowa. Kolejnym subtelnym, ale wymownym objawem, że w twoim ciele może rozwijać się choroba Parkinsona, jest cichy, niewyraźny lub lekko ochrypły głos, który z czasem się zmienia. Nie chodzi tu o zmianę głosu, która pojawia się, gdy jesteś przeziębiony lub krzyczysz na meczu sportowym. To zmiana, która wkrada się powoli, niemal niezauważalnie. Pewnego dnia możesz zauważyć, że ludzie częściej proszą cię, abyś powtórzył to, co powiedziałeś. Albo może twój głos nie brzmi już tak jak dawniej, chociaż masz wrażenie, że mówisz normalnie. Te zmiany, które łatwo przeoczyć, mogą być sygnałem ostrzegawczym twojego układu nerwowego, że dzieje się coś poważniejszego. Choroba Parkinsona wpływa na zdolność mózgu do wysyłania sygnałów do mięśni kontrolujących mowę, w tym mięśni gardła, ust, a nawet przepony. Kiedy te sygnały są słabsze lub opóźnione, twój głos może stracić głośność, wyrazistość lub siłę. W rezultacie mowa może brzmieć przytłumiono, z wysiłkiem lub zbyt cicho. Nawet jeśli starasz się tak samo jak zawsze. Na początku ta zmiana może wydawać się drobną niedogodnością. Możesz założyć, że to po prostu część procesu starzenia się, albo że suche powietrze wpływa na twoje gardło. Jeśli jednak cichość lub niewyraźna wymowa utrzymują się, zwłaszcza w spokojnym otoczeniu, gdzie wcześniej wszyscy dobrze cię słyszeli, warto się tym zająć. Wiele osób, u których później rozwinęła się choroba Parkinsona, zauważyło, że ich mowa zmieniła się na długo przed pojawieniem się drżenia lub sztywności. Podam przykład. Charles, osiemdziesięcioletni były członek chóru z Virginii, zaczął zauważać, że podczas rozmów w kościele ludzie pochylali się bliżej i często mówili: „Przepraszam, co pan powiedział?” Na początku myślał, że po prostu go nie słyszą dobrze, ale potem zdał sobie sprawę, że już nie mówi tak głośno jak kiedyś. Nawet jego żona wspomniała, że trudniej jest zrozumieć ich wieczorne rozmowy. Dopiero gdy Charles odwiedził neurologa, połączył wszystko w całość. Zmiana w jego mowie była jednym z pierwszych objawów wczesnej choroby Parkinsona. Ten objaw jest szczególnie istotny ze względu na to, jak wpływa na twoje relacje z innymi. Mowa to sposób, w jaki wyrażamy siebie, nasze myśli, uczucia i osobowość. Kiedy zmienia się twój głos, możesz mieć wrażenie, że tracisz część tego połączenia. Niektórzy ludzie zaczynają nawet mniej mówić, nie dlatego, że nie mają nic do powiedzenia, ale dlatego, że są sfrustrowani tym, jak często są źle rozumiani. To emocjonalne obciążenie jest istotne. Choroba Parkinsona wpływa nie tylko na ciało, może wpływać na to, jak ludzie postrzegają samych siebie. Cichy głos może prowadzić do zwątpienia w siebie, a nawet do wycofania się z życia towarzyskiego.
A kiedy ktoś ma poczucie, że schodzi na dalszy plan, jeszcze trudniej jest mu poradzić sobie z tymi zmianami. Dobrą wiadomością jest jednak to, że wczesne rozpoznanie tego objawu oznacza, że masz możliwości działania. Terapia logopedyczna, ćwiczenia głosu, a nawet korekta postawy mogą pomóc zachować i poprawić Twoją zdolność komunikacji. A co może być jeszcze ważniejsze, świadomość tej zmiany pomoże Ci zrozumieć, że to nie jest Twoja wina. To Twój układ nerwowy prosi o wsparcie. Jeśli Twój głos z czasem stał się cichszy, bardziej ochrypły lub mniej wyraźny i ta zmiana nie jest związana z przeziębieniem, alergiami ani stanem przejściowym, potraktuj to poważnie. Możesz nie uważać tego za pilne, ale to objaw, którego warto wysłuchać. Czasami nasz głos opowiada historię tego, co dzieje się w środku, zanim odezwie się reszta ciała. Końcowe przemyślenia Ista Descentius. Na zakończenie tego filmu poświęć chwilę na zastanowienie się nad objawami, o których mówiliśmy. Co zwróciło Twoją największą uwagę? Czy to utrata węchu, którą uważałeś za część procesu starzenia? A może wolniejsze ruchy ramion podczas porannego spaceru? Czasami to właśnie objawy, które uważamy za nieszkodliwe dziwactwa starzenia się, są w rzeczywistości pierwszymi oznakami czegoś głębszego. Nie chodzi o strach, lecz o świadomość. Każdy z tych objawów z osobna może wydawać się nieistotny, ale kiedy spojrzymy na nie razem, zaczynają opowiadać pewną historię. Twój układ nerwowy od lat po cichu pisze tę historię, a im szybciej nauczymy się ją czytać, tym większą mamy szansę zareagować z siłą, wsparciem i godnością. Choroba Parkinsona może brzmieć przerażająco, ale wiedza jest pierwszym światłem, które rozprasza strach. A to, czego się dziś dowiedzieliście, pomoże nie tylko wam. Pomoże wam to zwracać uwagę na waszego partnera, rodzeństwo, przyjaciół, a nawet sąsiadów, ponieważ wczesne rozpoznanie prowadzi do wcześniejszej opieki, lepszego planowania i większego poczucia kontroli nad przyszłością. Pozwólcie, że przypomnę. Pojawienie się jednego lub dwóch z tych objawów nie oznacza, że macie chorobę Parkinsona, ale są to sygnały, o których warto wspomnieć swojemu lekarzowi, zwłaszcza jeśli są uporczywe lub zaczynają wpływać na wasz codzienny rytm. Znacie swoje ciało lepiej niż ktokolwiek inny i jeśli czujecie, że coś jest nie w porządku, zaufajcie swojemu instynktowi. Najpotężniejszą rzeczą, jaką możemy zrobić wraz z wiekiem, jest uważnie wsłuchiwać się w to, co nasze ciało nam przekazuje. Nie z paniką, lecz z ciekawością, nie z zaprzeczaniem, lecz z uważnością i nie z beznadzieją, lecz z przekonaniem, że nigdy nie jesteśmy zbyt starzy, by podjąć działania, poszukać wsparcia i być o krok przed tym, co nadejdzie. Zasługujesz na to, by przeżyć nadchodzące lata z jasnym umysłem i pewnością, że otrzymasz potrzebną opiekę. Rozpoznanie tych wczesnych objawów to tylko mały, ale ważny krok w kierunku osiągnięcia tego celu, ponieważ nie jesteś sam. Im więcej się dzielimy, tym więcej się uczymy i tym silniejsi jesteśmy wszyscy. Dziękujemy, że byliście dziś z nami. Chcielibyśmy poznać waszą opinię.
Napiszcie w komentarzach, czego się dziś nauczyliście i jak zamierzacie to wykorzystać w swoim życiu. Wasze opinie są dla nas ważne, więc nie wahajcie się nimi podzielić. Czytanie waszych komentarzy jest dla nas ogromną motywacją i wsparciem. Jeśli podobał wam się ten film i był dla was przydatny, dajcie lajka, zasubskrybujcie i udostępnijcie go. Wasze wsparcie pomaga nam tworzyć kolejne wartościowe treści, które będą was informować i inspirować. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.